Barbara Kurdej-Szatan, znana polska aktorka i prezenterka, przez ostatni czas była mniej obecna w mediach, co było związane z kontrowersjami dotyczącymi jej wpisów na Instagramie. Ostatnio jednak pojawiły się spekulacje o jej możliwym powrocie do telewizji, a dokładniej do TVP, gdzie miała prowadzić nowy program rozrywkowy. Według doniesień portalu Pudelek, Barbara Kurdej-Szatan miała być główną prowadzącą nowego formatu rozrywkowego na antenie TVP2, który miał przypominać popularny program Kocham Cię, Polsko. W tej chwili, jak zaznacza aktorka, szczegóły programu oraz data premiery nie są jeszcze ustalone, co czyni te informacje niepewnymi. W niedawnym wywiadzie dla Pudelka, Barbara Kurdej-Szatan podchodzi do tych doniesień z rezerwą, na właśnie nie wiem. Na razie nie mam co komentować, bo nic się jeszcze nie rozpoczęło. Natomiast to jest tak w tym zawodzie, że ja doszłam do takiego momentu w swoim życiu, że podchodzę do wszystkiego na spokojnie z dystansem. Bardzo się oczywiście cieszę na nowe projekty. Jak już się wydarzą i będę miała o czym mówić, to będę opowiadać. Dodatkowo, pojawiły się również spekulacje na temat jej powrotu do popularnego serialu M jak Miłość. W październiku krążyły pogłoski, że po aferze i decyzji Jacka Kurskiego o jej odejściu z TVP, sytuacja mogła ulec zmianie. Jednakże, aktorka stanowczo zaprzeczyła tym doniesieniom, mówiąc, nie wracam. Nie mam żadnego kontaktu z produkcją. Nie ma o czym mówić. Tym samym, stanowisko Barbary Kurdej-Szatan wydaje się jasne, choć cieszy się na możliwość podjęcia nowych projektów, jej powrót do M jak Miłość nie jest obecnie możliwy. Co więcej, wszystkie plany dotyczące nowych przedsięwzięć w telewizji są na razie jedynie przedmiotem spekulacji.